Nara. I wystartują. Dobrze. Ruszyły! Prowadzi Egawa, Hipoteza, tam do przodu przesuwa się Kasnara. Na ostatniej pozycji jest Ganima. tysiąc sześćset metrów do celownika. Hipoteza, Kasnara, dalej Egawa, Padjera, Sabatina, Ech Avira, Pirueta i na końcu Frymuszka razem z Penigrą. Na czele Hipoteza przy bandzie i Kasnara. Dalej Padjera, Egawa, tu się nic nie zmienia. Na czwartą pozycję wysunęła się w tej chwili Pirueta. tysiąc dwieście metrów do celownika, są znaczne odstępy między klaczami. Na ostatniej pozycji zdecydowanie galopuje Frymuszka. I za chwilę klacze będą miały do pokonania tysiąc metrów. Na czele zdecydowanie Kasnarra El Amarna jest. Na drugiej pozycji Padjera, na trzeciej Hipoteza, następnie Pirueta Egawa, Sabatina z Ech Avirą, następnie <clears throat> Ganima. Za Ganimą galopuje Penigra, przy Penigrze jest Ginea. I za chwilę wyjście na końcową prostą wyprowadza Kasnara. Kasnara jest na czele, ma niewielką przewagę, czterysta pięćdziesiąt metrów. Kasnara atakuje ją Padjera i finiszująca Hipoteza. Ale Kasnara walczy. Już w tej chwili na czele stawki jest Padjera, ale Hipoteza znakomicie galopuje i już jest na pierwszej pozycji, na drugiej Padjera. Te dwie klacze mają przewagę nad resztą stawki. dwieście metrów do celownika finiszuje Sabatina. Hipoteza, Padjera, Sabatina. Hipoteza i w celowniku Hipoteza, Padjera, Sabatina, Kasnara, Ech, y, Pirueta, następnie Ganima.